Siemka ludzie, z tej strony Energetyk, a to kolejny odcinek z serii Metro. No skończyliśmy na tym, jak ten Chan, Han, jakoś tak, on nas uratował. I teraz nas gdzieś wziął. Sprawdźmy gdzie. Gdzie jesteśmy. Bourbon tam leży. Szkoda. Dobry kumpel. O, co to było?
Neither people nor beasts.
Aż mi dreszcze przychodzą, jak widzę pająki.
Even the rats are absent.
Najgorsze na świecie. Nie boję się ich jakoś mega, ale... Znaczy, bo tak prawdę mówiąc, praktycznie się ich nie boję, tylko po prostu mam dreszcze na ich widok.
They know we are here. Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
Wow!
Some say it's the voice of the tunnels. Others consider it to be a form of psychic influence.
Imo to jest ten facet, ten potwór, co nas spotkał parę razy już.
I know this tunnel, and it knows me. Let's move. Be careful here. This is a dangerous tunnel.
To powiedz mi jakiś bezpieczny tunel.
Please keep your light on, my friend, or else we might stay here forever.
Już tutaj nie ma bezpiecznych.
Freeze and look forward. I don't think the word who is applicable here.
Do kogo? O kim on mówi? Czemu ja się ruszyłem?
We need to go around it. Don't touch the silhouettes.
Nie dotykaj tych postaci, okej.
Concentrate.
Okej. No, idź. Idę za nim, bo może to być jakieś, nie wiem jak to powiedzieć, zwidy. To, co tutaj się dzieje teraz. Może tutaj są wszędzie ciała. A może po prostu drzwi mnie nie chcą przepuścić. Duchy. Nie, nie ma żadnej mamy. Wypieprzaj stąd.
Wyjazd. Podpalić te pająki, czy co trzeba zrobić? Co my robimy teraz? Halo, Chan. Chłop się chyba zaciął, co? Ty, a rzucę w tym podpalającym, co? Wow! Ja mam przecież to. Po co marnowałem? On się chłop teraz podpali. Chyba on jest magiem. Na pewno jak był normalny świat, to chłop w straży pożarnej pracował. 100%.
Move aside, Artyom.
Co? Co to było?
This tunnel has to relive its past over and over again. And those who were unfortunate enough to walk here at such a moment usually join that past.
Co to było?
Let's go.
Ruszajmy, ruszajmy, nie chcę być w tych tunelach już.
Freeze and look forward.
Co to jest?
They changed here long ago. The defenders still man their stations. Follow me.
Jakieś grzybki, halucynki to są dobre.
Back.
Naprawdę.
Castone lapio asterium manto. Castone lapio asterium manto. Alum ram om alum ram. On castone lapio asterium manto. Castone lapio asterium alum ram om alum ram. On castone lapio asterium manto.
Co ty gadasz, chłopie? Czemu czułem, że one mnie ze sobą pociągną? Nie wiem.
I'd rather that remained a secret. This is personal, my friend.
No, okej, luz.
I was with them when they died. Only I survived.
No może to ty ich zabiłeś, co? To też jest szansa.
It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete. Heaven Hell and purgatory were atomized as well. So when a soul leaves the body, it has nowhere to go and must remain here in the metro. A harsh but not undeserved atonement for our sins, wouldn't you agree?
Agree, agree. Coś... Siema, kumpel, dzięki za naboje. O, to jest on. Jak go się czyta? Chan? Han?
Ah, shit!
Co się no, o nas dowiedziało teraz, tak? Przez to, że kopnąłeś to. No to mi wygląda na jakieś pomieszczenie do walki. Jestem cicho. Nie ruszaj się, kurwa.
Concentrate.
Nawet nie wiesz, jak jestem skupiony.